Na głośno mówiący.
Mama, jesteś na streamie jak coś. Kolega, co? Dobrze, to już wypierdalam najpierw pierwszą osobę niepożądaną w tym mieszkaniu, <clears throat> a potem Sebastiana.
Kogo?
No nie, no kolega nie może u mnie przenocować? No to przecież przenocował.
To dlaczego on przynosi swój komputer i swoje rzeczy?
Bo miał rano pracę, czego ty kurwa nie rozumiesz?
A jak ty się do mnie odzywasz? Ja jestem osobą niepożądaną? Nie masz prawa się tak, wiesz, do mnie odzywać.
Do ciebie?
Tak.
<laughs>
I co ci znowu odjebał? Parę godzin temu mnie przepraszałeś?
Co robiłem?
Już się załączyła twoja dwubiegunowość? Już masz górkę?
Tak, ja mam dwubiegunowość.
No nie, kurwa, ja mam.
Dziewczyno. <laughs> No właśnie, ty masz.
Szymon. Takie rzeczy odpierdalasz i jeszcze ty się śmiesz do mnie tak odzywać?
Idź się leczyć, proszę cię. Idź się leczyć.
Człowieku, ty mi obiecałeś leczenie i terapię. Po to do ciebie wróciłam. I obiecujesz mi to co tydzień, kurwa. Znalazłeś już ośrodki, w których się będziesz leczył.
Kurde, no dopiero wstałem. Minęło 15 minut od wstania. Dopiero wstałem, no. <clears throat>